Clay Pigeon Shooting to strzelanie do rzutków z broni palnej długolufowej, tak zwanej strzelby, ładowanej nabojami śrutowymi. Na początku strzelano do żywych celów, takich jak gołębie, kaczki czy zające. Natomiast z czasem zaczęto używać rzutek wykonanych z mieszaniny kredy i substancji utwardzającej, które są wyrzucane w powietrze przez specjalną maszynę. W zależności od stanowiska możemy mieć do dyspozycji wiele maszyn, które wyrzucają rzutki z różnych miejsc w różnych kierunkach. Rzutki są przeważnie okrągłe i mają różne wymiary. Klub A jeden Shooting Ground, w którym się dzisiaj znajdujemy, mieści się w Barnet, na północy Londynu. Aby strzelać w nim samodzielnie, trzeba oczywiście posiadać odpowiednie zezwolenie. Jednak w asyście i pod nadzorem wykwalifikowanego instruktora możliwe jest spróbowanie swoich możliwości bez posiadania odpowiednich uprawnień. Klub posiada stanowiska dla początkujących, jak również dla profesjonalistów. W zeszłym roku dwóch zawodników z tego klubu zdobyło Mistrzostwo Europy w osobnych kategoriach. Jednym ze stałych bywalców klubu A jeden Shooting Ground jest Mark, który strzela od wielu lat i bierze udział w zawodach strzeleckich.
Um, I've really been shooting sort of since I was a small child, really. I grew up on a farm um, in southern England, and uh, my father used to shoot, and my grandfather was a gamekeeper.
Zacząłem strzelać, będąc małym dzieckiem, a to dlatego, że dorastałem na farmie w południowej Anglii.
So it really was a natural sort of uh, progression. I think my uh, grandfather bought me uh, my first gun, which was a four ten, which is a very small um, shotgun.
Mój ojciec i dziadek także strzelali, więc dla mnie była to naturalna kolej rzeczy. Właśnie mój dziadek kupił mi moją pierwszą broń. To była czterysta dziesiątka, która jest bardzo małą strzelbą.
Uh, I think I was probably seven, something like that.
Musiałem mieć wtedy około siedmiu lat.
So, you know, on Christmas, I remember a very happy little boy opening a...
Pamiętam, to było Boże Narodzenie i bardzo się cieszyłem. Więc to był prezent pod choinkę.
It was a Christmas present. It was a Christmas present, yes.
Tak, oczywiście nie mogłem jej wtedy prawnie posiadać, ale była ona przeznaczona specjalnie dla mnie.
Um, obviously, I couldn't own it, you don't own it, but it's, it's for me to use, and uh, it was a marvellous present.
I uważam, że to był fantastyczny prezent. Zawsze będę to pamiętał.
I, you know, I shall always remember it.
W czasie wizyty w klubie A jeden Shooting Ground pod czujnym okiem instruktora mieliśmy okazję sprawdzić się w roli strzelca. Pierwsze wrażenie dla kogoś, kto po raz pierwszy w życiu trzyma w ręku broń, może się okazać różne od wyobrażenia, jakie miał wcześniej na ten temat. Strzelba jest ciężka i nie lada sztuką jest precyzyjnie wycelować do rzutki, która oprócz swoich niewielkich rozmiarów porusza się z dużą prędkością w powietrzu. Rzutki, do których my mieliśmy możliwość strzelać, miały dziewięć centymetrów średnicy. Oddaniu strzału oprócz huku towarzyszy również dość silny odrzut, który może nabić niewprawnemu strzelcowi porządnego siniaka na ramieniu. Strzelanie to sport ogólnie uważany za męskie zajęcie. Natomiast w klubie strzeleckim można spotkać całe rodziny, które w ten sposób spędzają wspólnie czas wolny. Tu właśnie spotkaliśmy Niki, która zakochała się w strzelaniu od pierwszego wejrzenia.
I went to the National Clay Shooting Centre in Bisley.
Pewnego dnia wybrałam się do Narodowego Ośrodka Strzelania do Rzutków w Bisley i po zapłaceniu dwudziestu pięciu funtów mogłam spróbować swoich sił.
I think I paid twenty-five pounds to have a go and just sort of fell in love with it and then decided I was really gonna go for it.
Od razu zakochałam się w strzelaniu i postanowiłam się tym zająć poważnie. Broń palną można podzielić na dwa rodzaje. Pierwsza używana jest do strzelania z naboi wykonanych z jednego kawałka metalu. Jest to tak zwana amunicja kulowa. Drugim rodzajem broni jest tak zwany shotgun, który charakteryzuje się tym, że jego lufa w środku jest gładka, a naboje zamiast jednego metalowego pocisku mają w sobie ołowiany śrut. Amunicja śrutowa składa się z łuski, w której w specjalnym pojemniku znajduje się śrut. Pod pojemnikiem ze śrutem jest proch strzelniczy, który łączy się ze spłonką, czyli z zapalnikiem, który odpala proch w momencie strzału.
W sportowym i rekreacyjnym strzelaniu do rzutków używa się tylko broni typu shotgun, czyli tej, która jest ładowana nabojami śrutowymi. Jej zasięg jest mniejszy niż w przypadku broni z amunicją kulową, co sprawia, że jest ona o wiele bezpieczniejsza. Strzelanie to hobby, w którym możemy spotkać ludzi z różnych profesji. Jeff jest właścicielem sklepu motocyklowego Riverside, zajmującego się głównie marką Harley Davidson. Natomiast oprócz wspaniałych motocykli do jego zainteresowań należy też broń.
Uh, well, I have a little bit of military experience many, many years ago, uh, with the British Army.
W strzelaniu nabrałem doświadczenia, będąc wiele lat temu w brytyjskiej armii oraz po przeniesieniu się do Kalifornii, gdzie strzelanie i polowanie są bardzo popularne.
And also I moved to California after that. And uh, a big passion in California is shooting uh, and hunting. There's basically uh, two types of shotgun used uh, in the pursuit of sport, game shooting.
Mam tu dwa różne egzemplarze broni wykorzystywane w sportowym strzelaniu.
This is a nineteen twenty English shotgun, made in made in London.
Pierwszy to strzelba wyprodukowana tu w Londynie w latach dwudziestych ubiegłego stulecia. W swoim oryginalnym futerale.
Um, in its original box. This is a torn
Jest przechowywana w częściach, ale złożę ją, bo w całości prezentuje się o wiele lepiej.
bit better that way. That's better.
W środku znajdują się dwa wyciory, które zapobiegają zabrudzeniu się lufy.
Inside we have two
I oto mamy strzelbę w całej okazałości. Jest to Chambers z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
blank cleaners. These keep the inside of the barrels clean. That's what was jamming on there. We'll take those out. And there's your gun, nineteen twenty Chambers.
Po jej otwarciu możemy zobaczyć, że lufa w środku jest gładka, co klasyfikuje ją jako broń typu shotgun.
And as we were talking about firearms before and shotguns, as you can see, barrels are smooth, which classifies this as a shotgun.
Ten egzemplarz ma dwie lufy ułożone poziomo obok siebie.
Underneath you have two triggers.
Pod spodem znajdują się dwa cyngle, służą one do strzelania z odpowiednich luf.
These are for selecting different barrels.
Przedni służy do strzału z prawej lufy, a tylny powoduje strzał z lewej.
Usually you'll fire the first barrel on the right, move your finger back, and you'll fire the second barrel on the left. On top here, before you do anything, once you put the cartridge in here, close the gun, automatically safe.
Na górze broni znajduje się przycisk zabezpieczający. Po załadowaniu naboi i zamknięciu strzelby zawsze musimy go przesunąć, aby odbezpieczyć broń i móc oddać strzał. Po oddaniu strzału otwieramy broń, a łuski automatycznie są wyrzucane z lufy.
Do push the safety Once you've fired the gun, you open like this, and the cartridges are automatically ejected. It's uh, an Italian-made gun. It's a Beretta,
To z kolei jest broń produkcji włoskiej, firmy Beretta, i została zaprojektowana do sportowego strzelania do rzutków.
and it's primarily designed for shooting clay.
Otworzę broń, co należy robić zawsze po wzięciu strzelby do ręki, żeby upewnić się, że w lufie nie znajdują się naboje.
Gun, always do empty before you handle it.
Ta broń jest trochę inaczej zaprojektowana niż poprzednia.
Um, this is slightly differently designed,
Jej lufy znajdują się jedna nad drugą. Stworzono ją do strzelania do rzutków, ale można jej używać także do innych rodzajów rekreacyjnego strzelania, gdzie również świetnie się sprawdza.
an over and under sporting shotgun, primarily clay, but you can take it game shooting as well, and it does the job just as well. Again, it's twelve bore, stock, beautiful walnut, and um, is one of the top U K um, or Made guns.
Tak jak poprzednia, jest to broń kalibru dwanaście milimetrów z korpusem i kolbą z drewna orzechowego. Z produkcji europejskiej jest to jedna z najlepszych broni w swojej klasie. Żeby dostać pozwolenie na broń, trzeba złożyć odpowiednie dokumenty w lokalnym posterunku policji. Po tym kandydat jest sprawdzany pod względem niekaralności, jak również musi spełnić określone normy zdrowotne. Jeśli te warunki zostaną spełnione, sprawdzany jest również dom kandydata ubiegającego się o pozwolenie. Musi w nim zostać zainstalowany alarm przeciwwłamaniowy, jak również zalecane jest posiadanie specjalnej, zamykanej na klucz szafy na broń. A wszystko to po to, żeby broń nie dostała się w niepowołane ręce.